O, Jcob nagrywa już nową Fifę. Ciekawe, czy nagrał jakiś drafcik. Volta, Volta, stałe fragmenty, Volta, wylosowana FIFA. No tutaj nie, no ale to może następnym razem. O, kolejne materiały przedpremierowe z FIFA dwadzieścia. Ciekawe, czy tutaj coś nagrał. Footpaczki, FUT Pack and Play, FUT FIFA szachy. To wszystko? Nie ma draftu u Jacoba? Z FIFA dwadzieścia? Więc trzeba to naprawić. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jcob, a przed wami tak, tak, tak. Ja wiem, troszkę się tutaj zmieniło dookoła. I po raz pierwszy mogę powitać was z mojego nowego studia, w którym teraz będą pojawiały się odcinki. Jeżeli byliście na live'ach, które są teraz bardzo często, na które serdecznie zapraszam, ale o tym za chwilę, to mogliście już to tutaj zobaczyć. Natomiast na filmie pojawia się to po raz pierwszy i mam nadzieję, że wam się podoba. Ta nowa perspektywa, może to nie jest nic super ekstra, wybuchy i tak dalej, ale coś nowego. No i w sumie jak sobie to uświadomiłem, że jeszcze nie nagrałem draftu z FIFA dwadzieścia, to sobie pomyślałem, no tr-, tr-, <laughs> Także dzisiaj draft, tak jak mówiłem, ale co ogólnie się dzieje w FIFA dwadzieścia, Jcob, jakie masz plany? To dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, bardzo często teraz streamuję FIFA dwadzieścia Road to Glory, czyli po prostu bez FIFA Pointsów, czysta zabawa. Konto, którego dzisiaj użyjemy do draftu, też jest moim kontem Road to Glory. <laughs> Od razu wam się pochwalę. Mam osiemdziesiąt tysięcy na koncie dzisiaj wieczorem, jak ten film wyjdzie. Dzisiaj wieczorem będziemy otwierać Division Rivals. Mam nadzieję przynajmniej, że będzie mój film. A to jest obecnie mój składzik, którym sobie gram. Także serdecznie zapraszam na live, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie, żeby być na bieżąco i mam nadzieję dobrze się bawić. No ale FIFA dwadzieścia to oczywiście nie tylko FUT, ale także, słuchajcie, nowy tryb Volta. No i uwaga, uwaga, odnośnie Volty, jakiś czas temu zostałem zaproszony na turniej Volty, właśnie Mistrzostwa Świata, można by to tak nawet nazwać, organizowany przez E A. Było naprawdę fantastycznie, więc zerknijcie, jak to mniej więcej wyglądało. Fenomenalna atmosferka, ale my dzisiaj wracamy, bo najważniejsza jest FIFA dwadzieścia. I tak jak mówiłem, zrobimy sobie draft. Tak jak pewnie też widzicie, dzisiaj będziemy nasze wybory opierać o najdroższe karty w fucie. Strona, jakiej używam, to klasycznie Futbin, gdzie wszystkie ceny raczej są w miarę aktualne. No ale sami pewnie też jesteście ciekawi, ile są warte niektóre karty, szczególnie że na początku to karty osiemdziesiąt jeden są w stanie być warte nawet czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy monet. Niewyobrażalne. Mam nadzieję, że wszyscy rozumieją, o co chodzi. piętnaście tysięcy monet i wybieramy najdroższą kartę spo-, spośród pięciu, które nam się pojawią.
No i dobra, jeżeli chodzi o formację, słyszałem, że cztery trzy jeden dwa jest całkiem dobre w tej Fifie, więc sobie to cztery trzy jeden dwa przetestujemy. Ja osobiście gram formacją cztery dwa trzy jeden, którą bardzo polecam, którą bardzo polecam. No i słuchajcie, zaczynamy. Tutaj nie ma ikony ponad wszystko, chyba że ikona jest najdroższa, wtedy jak najbardziej. No i tutaj można było się tego spodziewać, najdroższy jest Leo Messi, dziewięćset pięćdziesiąt obecnie monet kosztuje ta karta. Jeszcze nie najdrożej, szczególnie, że słyszałem o nim naprawdę genialne rzeczy. Ale idziemy od góry, no i szukamy naszego najdroższego składu, jaki możemy so-, o. No będzie drogo. Dobra, nie jest tak tanio, jakby mogło się wydawać. Zaha osiemdziesiąt trzy overalla, a warty jest trzydzieści sześć i pół tysiąca monet. I oczywiście są no, tutaj najdroższą opcją ze wszystkich. No ale to tempo, trzeba powiedzieć, liga oczywiście. No i sam styl gry zawodnika, taki dribbling szybki jest tutaj naprawdę bardzo ważny i to też uwzględnione zostało w cenie. Wow. Ilicic, ale to tylko dlatego, że ma najwyższy overall, dwa tysiące osiemset. No to nie są karty, które są pożądane przez wszystkich, tak? Ale spokojnie, spokojnie, tutaj jeszcze dotrzemy na pewno do... No Hagi, to musi być Hagi, prawda? Oczywiście, że tak jest najdroższy, no przede wszystkim dlatego, że jest ikoną, bo overallem aż tak nie odbiega od tych, ale oczywiście czterysta piętnaście tysięcy w obecnym momencie kosztuje ten zawodnik. I bardzo dobrze, bo nam łączy, powiedzmy, napastników, chociaż i tak nie wierzę, że ty z tymi napastnikami zostaniemy. A tutaj, o, ciekawe jak to tutaj jest najdroższy. I tutaj najwyższą cenę ma De Jong, dziewięćdziesiąt tysięcy. Alan też nie jest tani, pięćdziesiąt tysięcy za tego zawodnika, e, w obecnym stanie rynku, także uważajcie, jak to teraz wygląda, powtarzam, bo te ceny się strasznie zmienią. E, no, ale idziemy tutaj, okej. Demirbay tysiąc dwieście monet, nie mówmy o tym. Oczywiście, jeżeli ja powiem, ile ktoś jest warty monet, a potem na screenie zobaczycie delikatną różnicę, pamiętajcie, że Futbin ciągle aktualizuje ceny, dlatego te mogą się delikatnie różnić, ale w momencie, kiedy ja to wybierałem, właśnie takie ceny były. No a z tych srebrnych Inan osiemset monet najdroższe, ale to nas nie interesuje. Lewa obrona, czy dostaniemy jakieś takie naprawdę kozackie karty teraz? No i najdroższy jest lewy obrońca tysiąc dwieście Hubs. No, widziałem lepsze drafty, widziałem lepsze drafty. Słuchajcie, <laughs> o, serio. No i najdroższy jest Felipe, trzy tysiące osiemset monet w obecnym momencie. No dobra, no dobra. Liczyłem na jakieś mocniejsze karty, no i w końcu dostajemy, no i tutaj, słuchajcie, nie, wiem kto będzie najdroższy, to na pewno. Ale chciałem jego cenę sprawdzić, pięćset siedemdziesiąt tysięcy monet. Natomiast jeżeli mogę powiedzieć jedną rzecz, Van Dijk to jest najlepszy obrońca w tej grze. Przynajmniej obecnie, jeżeli chodzi o te może nie ikony, bo ikon nie miałem okazji testować, Van Dijk'a miałem. Chyba każdy ma okazję na początku przetestować. I Van Dijk to jest po prostu taka bestia, że głowa mała. pięćset siedemdziesiąt tysięcy to jest cena, którą trzeba za niego jednak zapłacić. Nie jest to mało. A tutaj Walker? Tak jest, Walker, siedemdziesiąt cztery i pół tysiąca monet obecnie i z Van Dijkiem nam się delikatnie łączy. Tutaj Alisson byłby idealny. Alisson byłby idealny.
Ale chyba Ter Stegen będzie jednak. No można było się tego spodziewać, najwyższy overall, no i najlepszy z tego zestawienia, z całym szacunkiem dla Wojtka, bramkarz, czterdzieści sześć i pół tysiąca monet. No dobra, nie mamy w ogóle zgrania, ale być może ławka rezerwowych delikatnie nas uratuje tutaj. Zobaczmy. Uuu, Mane, Mane, Mane. Robertson by mi idealnie pasował. Mane jest najdroższy, trzysta siedemdziesiąt tysięcy. No i mamy pięknych zmienników, więc jakby co nie jest aż tak źle. Natomiast wolałbym jeszcze troszeczkę tutaj zgrania. Hazard albo Bale? Nie no, co ja sobie w ogóle myślałem? pięćset dziewięć tysięcy za Hazarda. Fajnych mamy skrzydłowych, fe-, fenomenalnych mamy skrzydłowych, tylko jakby to powiedzieć, nie mamy formacji do skrzydłowych. No i tutaj wygrywa Schulz, trzynaście i pół tysiąca za tego zawodnika trzeba dać, żeby go mieć w składzie, w normalnym, bo w drafcie jest on za darmo oczywiście. No i Pulisic jest najdroższy, dwa tysiące siedemset monet, Bittencourt nie ma ceny. To chyba wynika z tego, że on ma dwie karty w fucie i ta może być niedostępna, natomiast nie jestem tego pewny. A Pulisic cenę ma, więc go sobie wybiorę, dwa tysiące siedemset oczywiście, tyle on kosztował. Lecimy dalej, o, no to już chyba, no to je, musi być, no jeden wybór. sto dwadzieścia cztery tysiące to i tak nie jest jakoś super dużo, natomiast jest najdroższy z tych wszystkich, jest informem i co najważniejsze, słuchajcie, mamy tu już Walkera. Dla Walkera znajdziemy jeszcze miejsce, na pewno, a van Dijk musi mieć pełne zgranie, naprawdę. O, Martial, o, Sterling. Raheem Sterling to jest jeden z moich na pewno celów transferowych, bo kosztuje sto pięćdziesiąt sześć tysięcy, jest niesamowicie wyglądającą kartą. Problemem tylko jest to, jest też oczywiście najdroższy, że mamy samych skrzydłowych, a nie mamy kim grać. Dosłownie nie mamy kim grać. Chyba że nagle pojawi nam się De Bruyne za sześćset dwadzieścia pięć tysięcy monet i wtedy już kim grać bardziej mamy. Potrzebowałbym jeszcze jednego naprawdę dobrego środkowego pomocnika. pięćdziesiąt siedem i pół tysiąca Witsel. I to jest dobry bardzo środkowy pomocnik defensywny, ale nie pasuje nam nijak. To nawet nie jest konkurencja. Mendy czterdzieści tysięcy za osiemdziesiąt overalla kartę. czterdzieści tysięcy. To będzie wow. Ostatni obrońca dla nas to nie kto inny jak Alaba, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy za tego zawodnika trzeba by dać. Alaba trzyma cenę przez wszystkie jakby, e, wersje F U T, więc to mnie jakoś specjalnie nie dziwi. A tutaj Areola, siedem tysięcy dwieście monet, zawodnik oczywiście z Realu Madryt. Ławkę mamy niesamowitą. Ja to postaram się teraz jakoś poukładać, natomiast wiem, że będziemy mieli problemy. Dobra, to jest chyba wszystko, co tutaj jestem w stanie zrobić. Większość jest na siedmiu, sześciu albo dziesięciu zgrania, więc na szczęście nie mam nikogo, kto ma mniej. E, no i na samym początku będzie wchodził Messi z Hazardem prawdopodobnie. Niby osiemdziesiąt sześć zgrania, niby osiemdziesiąt siedem oceny, a jednak nie czuję się jakoś zupełnie pewnie. Tak czy inaczej ruszamy do draftu. Słuchajcie, pierwszy draft na tym kanale. Mam nadzieję, że wam się spodoba, łapeczka w górę, jeżeli tak będzie. A teraz ruszamy, zdobywajmy nagrody. No i być może na moje Road to Glory wpadnie coś dobrego. Miejmy nadzieję. Aha, no tak, zapomniałem o bardzo ważnej rzeczy. No a Klopp zostanie menadżerem. Dobra, dajcie mi pierwszego przeciwnika, o mój Boże. Jestem skończony. Zaha, sorry jednak, potrzebuję dobrego ataku. Czy ja mogę prosić o moje zmiany? Halo, halo, proszę o moje zmiany. Ter Stegen, cóż za obrona. Mamy siedemnastą minutę, gra jeszcze ani razu się nie zatrzymała, żeby móc wprowadzić mojego Hazarda.
I pięknie, Ter Stegen, Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne, uderzenie z daleka! Ajajajaj. No i o jeden do zera, jeden do zera. Ajajaj, nie chcę <laughs> przegrać mojego meczu na Road to Glory, gdzie każde zwycięstwo jest na wagę złota, no. Hazard? Jak? Jak Hazard tego nie trafiłeś? Jak jeszcze kazałem ci po długim uderzać? Dobra, Messi wyprzedził Alderweirelda. Messi oczywiście zablokowane uderzenie. Po pierwszej połowie, słuchajcie, nie jest za dobrze. Na razie jeszcze nie wprowadzam Sterlinga i tak dalej. Strzał mamy tyle samo, tylko że po prostu David De Gea u niego spisał się troszeczkę lepiej niż u mnie. Ter Stegen, aczkolwiek nie mogę mieć e, za bardzo tutaj wiele pretensji do Niemca, ponieważ no, strzał Aubameyanga był bardzo dobry. Tak czy inaczej wracamy na boisko, ja się nie poddaję absolutnie. Gramy dalej. Messi uderza i oczywiście zablokowane. Nie jest dobrze, słuchajcie. Wejdzie u nas Mane czy Sterling? Mane czy Sterling? Mane niech będzie. Mane wchodzi na środkową pomoc ofensywną. Eden Hazard. No nie, no nie, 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 jeszcze. Nie wierzę, Witsel z tej odległości! Witsel z tej odległości, co? Chyba sobie żartujesz ze mnie. No co się teraz stało? Nie! Jest Mane, tak jest! Jeden do jednego w dziewięćdziesiątej minucie po błędzie przeciwnika, który chciał grać z tyłu. Proszę bardzo. Mane! Fuu. Piękne uderzenie w wykonaniu zawodnika Liverpoolu. Nigdy nie sądziłem, że to powiem, że się będę cieszył z takiej bramki, ale nieważne. Strzela do naszej drużyny i to się liczy. Dobra, mamy dogrywkę. Pierwszy mecz na kanale w drafcie i pierwsza dogrywka. No i fajnie. I znowu Mane. Co on gra? Co on gra? dwa jeden w sto pierwszej minucie. Sadio Mane. O o. O o. Jest! Zablokowany Felipe. Chłop, to się wydarzyło teraz. Mane pięknie podaje do Mendiego. Mendy, Mendy, De Jong, De Jong, tak jest, De Jong, Hazard. I mamy trzy jeden, przypieczętując, przy, przy, przypieczętujemy to zwycięstwo, ale się cieszę. Uff. Uwierzcie mi, nie chciałem odpaść w pierwszej rundzie, w pierwszym drafcie na moim koncie, gdzie gram bez FIFA Pointsów. No i wygrywamy trzy jeden w dziewięćdziesiątej minucie, uratowany cały mecz. Ale się udało i to jest najważniejsze, moi drodzy. Uff, idziemy dalej. Dobra, to jest przeciwnik numer dwa, znowu Premier League. Znowu Aubameyang, Kevin De Bruyne, Sané i Salah. Jezu, to będzie szybkie. O, zapomniałem włączyć kamery, przepraszam, już jestem.
Pff. Znowu tracimy pierwsi bramkę. Nawet zmian nie zdążyło mi zrobić, bo no nie wyszło na aut. Hazard obrócił się z piłką, zatrzymał piłkę. Jeszcze raz. Hazard, uderzenie. Kevin, niestety. Mane, Mane i Mane znowu, co za karta. jeden jeden za pola karnego, technicznym strzałem. Radzi sobie fantastycznie. No nie wiem, wiem, że on kosztuje trzysta pięćdziesiąt tysięcy, ale jest na mojej liście kiedyś do zakupu. O, tak to umiem. Mane. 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 Ma... No cóż, nie mogę oczekiwać wszystkiego od niego, ale sam na to... Nie, no dobra, i tak zrobił dla mnie dużo, więc teraz nie jestem na niego zły. No i zablokowana piłka, że prosto pod nogi Neymara, no i co ja mogę na to poradzić? Co ja mogę poradzić na coś takiego, jak zabrałem mu piłkę, zablokowałem go, ale ona i tak wpadła pod jego nogi. De Jong, ależ to zmieściliśmy, ależ to wypracował po raz kolejny Mane w bardzo dobry sposób. No ale Franki, powiem, uderzenie, pierwsza klasa. Nie było spalonego, to nie było spalonego i Fabiański. Fabiański to jest chyba najbardziej O P karta z bramkarzy tych non-rare. Naprawdę fenomenalnie gra. A G, znowu Fabiański, co on robi? Fabian, odpuść. Dobra, specjalnie czekałem do siedemdziesiątej trzeciej minuty na to, żeby teraz Hadziego zamienić za Messiego, bo zawodnicy wprowadzeni w tym momencie mają naprawdę wielkiego boosta, e, nad, znaczy przewagę nad innymi, jeżeli chodzi o staminę, więc Messi, proszę cię, czyń cuda. Ronaldo. No nic, przegrywamy trzy do dwóch. E, wydaje mi się, że całkiem dobrze graliśmy. Popełniliśmy wiele błędów, wiele sytuacji powinniśmy wykorzystać sam na sam. Szczególnie no Mane miał tam, no ale nie mogę go obwiniać, on akurat, no wyrównany mecz, no gość miał po prostu jeden lepszy strzał ode mnie. Najbardziej boli jednak to, że mówię, to jest moje konto drogi do chwały, więc wydałem piętnaście tysięcy monet na draft, zobaczmy, czy chociaż w minimalny sposób jest szansa, żeby nam się to zwróciło. Srebrna paczka zawodników. No to będzie ciekawie. No dobra, zobaczmy na srebrną paczkę zawodników. Potem wszystko pójdzie na sprzedaż i być może jakiś profit, albo na profit, wyrównanie przynajmniej. E, mam nadzieję, że, że będzie. No a tutaj nie ma co oglądać. Mamy lewego pomocnika z Korei. Wyślę sobie wszystko na listę transferową, żebym wiedział, których zawodników mam później spróbować sprzedać. No złoty par za pięć tysięcy. Widziałem takich, którzy Ronaldo trafiali. Tutaj raczej bym na to nie liczył. E, raczej będzie to, tak, nieświecący, nieświecąca się karta. Złota paczka premium. Tutaj zawodnik osiemdziesiąt overalla może zmienić wszystko. No. Całe postrzeganie tego wszystkiego, ale oczy...
Przydałoby się, żeby był rare. Tak czy inaczej, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się na streamach, widzimy się na filmach. No i co, zaczynamy nowy sezon. Trzymajcie się na razie i do usłyszenia.